Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jak mogliście zauważyć, dosłownie przed sekundką pojawił się na moim kanale nowy film, że utknąłem w bedrotowej wieży. To tak naprawdę nagrałem 2 dni temu, ale nie wrzuciłem tego, więc żebyście wiedzieli. I mam już 1000 wyświetleń, więc cieszę się. A dzisiaj jest Mikołaj. Jest już bowiem 19, ale no warto wiedzieć. Uuu, kartę, tabliczka. A wiecie, co spoileruje tabliczka? Że coś się dzieje. Więc zapraszam na mój kanał, żebyście subskrybowali, a ja idę czytać, co tam jest, bo jestem bardzo ciekawy. <clears throat> Ja, Mikołaj, mam dla ciebie prezent. Po ile? 5 kropek. Nie wiem, po. Pod bazą. Ej, to pasuje. Pod bazą. Chodźmy sprawdzić, czy tu jest w bazie mojej. Nie, no nie ma. To nie jest, to jest moje. Nie, no nie ma. Po. Napiszcie widzowie w komentarzu, co może być po. Co jest tu? <gasps> Czekajcie. Dobra, chyba wiem, gdzie to jest. Zaraz się dowiecie. Na policji. Też tam jest. Na bank to jest na policji. Gdzie to może być? Ten prezent jest pewnie dobrze ukryty. Może jest na górze. Gdzie są cele? No tu może być to ukryte. Nie. To jest największa cela, w której nie ma. To gdzie to jest? Na suficie nie ma. Serio, ja już mam... Się pogubiłem. Gdzie to jest? Aha, ja w ogóle rzeczy nie mam. A tu jest, dobra. Co to jest?
To jest super prezent. Czemu to się tak dziwnie niszczy? Nieważne. Ale to jest mega prezent. Ej, w sumie mega. Właściwie to chciałbym nawet, żeby... Nie no, gdyby to było możliwe, gdyby całe Vertixowice się zmieniły na takie bardziej świąteczne, gdyby to było możliwe, ale niestety nie jest. Ale fajne mam prezenty. Czekajcie. Co się dzieje z moim komputerem? Nie mogę tego opanować! Nie! A! Serio, co to jest? <gasps> Co jest? Vertixowice się zmieniły na świąteczne. Patrzcie! Moje rzeczy. Złote jabłko to jest lizak. To jest bardziej jasne. A kaktusy to są lizaki. Mogę polizać? Nie, kuję ten lizak, nie będę. To jest mega. W sumie trochę nie pasuje, że świątynia na pustyni. <gasps> Villagersy są tacy, tacy świąteczni. Ale fajne drzwi, patrzcie. A, to jest ta skrzynia. Ale mega. Ja. Nie no, super. Mam nadzieję, że później będę mógł to odwołać, bo w sumie z tym strasznym, co było, pamiętacie, to nie mogłem tego sam tak odwołać, a to raczej jest takie przyjemne i fajne i mogę to odwołać. To nadal jest tutaj. Ale mega. Pszenicy mamy, tu są cukierki. Fuj, nie będę lizał brudu. Niam, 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 niam. Ale to dobre. <gasps> Mikołaj! Święty Mikołaj. Dziękuję za te prezenty.
Dziękuję. Dziękuję, święty Mikołaju. Kłaniam się tobie. Widzicie, mówiłem, że święty Mikołaj istnieje. <gasps> Mamy drugiego świętego Mikołaja. Fuj. Mój pomnik wygląda, jakby miał zmarszczki. To jest jedyny minus, ale reszta to jest tak fajne. Serio. Ale super wygląda dom mojego kolegi. Zobaczymy, jak ma w środku. Ja. O nie. Ale to widać mu. Ta baza moja. Trudno. Ale mega. Ten potka na niewidzialność jest jak słoik. Dobra, biegniemy speedrunem. Ale mega. Złote jabłko to jest lizak. To są jakieś słoiki. Bo w sumie słoiki się bardziej kojarzą, nie wiem, z jakimś dżemem albo czymś innym. Jesteśmy w moim domu. <gasps> Oj, koty, ale fajnie mają. Alicja, ty też jesteś ubrana. Ale super wygląda mój dom. Nie, nie, to nic, tylko chciałem to sprawdzić. Ja. To jest jeszcze to się świeci. Nie, to jest mega. No, włączamy i wyłączamy. Zwierzęta to już nie powiem. Jajka, to są jakieś pisanki. Ale odłożę to, bo nie chcę tego teraz zbierać. Jo! Ale to jest wszystko mega. To jest węgiel chyba, tak. Jo, ale mega. Dobra, widzowie, jeśli chcecie też takie, to nie wiem, no musicie poprosić świętego Mikołaja, żeby tak wam zrobił. Bo to nie ja zrobiłem. Ja. Ale nie, już chyba wszystko zobaczyłem, co miałem zobaczyć. <gasps> Renifer. Ale fajne, dobra.
Lubię święta, ale Vertixowice muszą być normalne. Niestety. Ale może jeszcze kiedyś tak zrobimy. Na następne święta. Ale super. Dziękuję, Mikołaju, tamten w wiosce. To my wracamy do normalności. O! Dobra, żyję. Żyję. Fajnie wyglądam w tym. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Było mega. Jakby, nie wiem, Vertixowice się zmieniły na świąteczne. To jest jakaś magia. Najpierw były te, jak się nazywa te? Takie straszne, a teraz są takie miłe. Ale nieważne, nie chcę wynikać. <coughs> Więc tak. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ojoj. Trzymajcie się i wesołych świąt. Ho, ho, ho!